Na toruńskiej giełdzie od rana znowu ruch i teraz o nowszych samochodach może pogadajmy. Ford Kuga i z pana, tak?
Tak. Ford Kuga, rocznik 2017.
2.17.
Benzynka 1.5.
Ale tu jest przebieg bardzo mały z tego, co widzę.
Tak, 138 tysięcy przebiegu, udokumentowany. Sprowadzony z Niemiec 2 miesiące temu. Lekko draśnięty był tylko przedni, prawy błotnik i zderzak pomalowany.
Mhm.
Mam dokumenty na to udokumentowane, to jest wszystko. A tak poza tym auto w całości. Po serwisie, po przeglądach.
A pan na giełdzie pierwszy raz, czy przyjeżdża pan tu?
Tydzień temu byłem i teraz jestem drugi raz.
Drugi raz. I co pan myśli w ogóle o pomyśle giełdy toruńskiej?
No giełda widać, że się rozwija. Może troszeczkę jeszcze samochodów jest nie tak, jakbyś wszyscy oczekiwali, ale rozwija się giełda. Zainteresowanie chyba też jakieś większe troszeczkę jest.
To jest taka toruńska tradycja. Była kiedyś giełda. Kiedyś pamięta pan tamte czasy, jak była giełda w Toruniu? Na terenie Jaru na przykład.
Tak, była na terenie Jaru, była, później była jakiś czas tam na terenie chyba Motoareny, jakiś krótki, kilka miesięcy też było. No głównie to giełda była w Bydgoszczy, takiej największej okolicy u nas, nie?
No tak, no ale cały czas próbujemy to przenieść znowu do Torunia.
Tak.
No i Ford Kuga. Ile kosztuje?
Cena wyjściowa 56 tysięcy złotych.
A dojściowa? No, idziemy.
No jakieś tam negocjacje delikatne możemy. <laughs> Zawsze można się dogadać, dokładnie.
Zapraszamy, proszę Państwa, zapraszamy na giełdę i taka piękna Kuga wygląda prawie jak nowa. 2017, tak?
Tak, 2017.
17. 2017, proszę bardzo, tutaj również czeka na Was.